Dzień dobry, moi mili, dzisiaj nie mam dla was nowego odcinka, bo mamy święto i i tak nikt by tego nie oglądał. Dlatego dzisiaj przygotowałem dla was kompilację najciekawszych madeczkowych odklejek ze starszych odcinków. I to naprawdę starszych, nie takich sprzed miesiąca. Ale żeby nie było, że zostawiam was w tym tygodniu bez odcinka, to na nowy odcinek zapraszam was wyjątkowo w środę o godzinie 17. A teraz lecimy.
To oczywiście każdego indywidualna sprawa, ale uważam, że osoby bezdzietne od pewnego wieku powinny płacić wyższe podatki. Na ich emeryturę nie będzie miał kto pracować. Takie prawo już jest w niektórych państwach UE. Rozumiem, że temat podatków jest często kontrowersyjny i każdy ma swoje zdanie na ten temat. Moja opinia jest taka, że osoby bezdzietne powinny ponosić większą odpowiedzialność finansową w późniejszym wieku. W dzisiejszych czasach system emerytalny staje się coraz bardziej obciążony, a liczba osób w wieku produkcyjnym maleje w stosunku do liczby emerytów. To powoduje nierównowagę w finansowaniu systemu emerytalnego. Dlatego uważam, że osoby bezdzietne powinny współuczestniczyć w utrzymaniu systemu, którym same nie będą korzystać. W niektórych krajach Unii Europejskiej istnieją już regulacje, które nakładają wyższe podatki na osoby bezdzietne po pewnym wieku. Może to być rozwiązanie kontrowersyjne, ale z drugiej strony musimy znaleźć odpowiednie sposoby, aby zagwarantować stabilność systemu emerytalnego i zapewnić emerytom godne życie.
Najlepsze jest to, że o podatkach wypowiada się ktoś, kto nawet jeśli pracuje, to najprawdopodobniej utrzymanie jej i jej dzieci przez system kosztuje sumarycznie więcej niż ona sama do niego wkłada. Ja proszę w takim razie o zwrot wszystkiego, co idzie na 500+. Nie będę czyichś bąbelków finansować, skoro im się na moją emeryturę, której mogę nie dożyć, też robić nie chce. A nie, przecież na 500+ rząd daje z własnych pieniędzy. Gdyby potomkowie takich osób mieli pracować na moją emeryturę, to obawiam się, że szybko umarłbym w nędzy.
Post skierowany tylko i wyłącznie do pań, które biorą więcej niż jedne alimenty na jedno dziecko. Jakie macie sposoby, aby obydwaj ojcowie dziecka nie dowiedzieli się o sobie i swoim istnieniu, gdy dziecko zacznie mieć 4-5 lat i czasami są widzenia? Żeby przypadkiem nie wygadało się lub nie pomyliło imion. Ogólnie jak długo ciągnęłyście taką sytuację? Co w sytuacji, gdy jeden ojciec może mieć normalnie zasądzone alimenty, a drugi dogadany jest pozasądowo i nie wie o reszcie, a po prostu płaci dla spokoju? Proszę bez zbędnych komentarzy.
Pomódl się do Matki Boskiej Patolskiej. Może podpowie ci, co zrobić w tej sytuacji. Podobno czyni cuda. Mamy tu, proszę państwa, królową Dejów. Najpierw gościnna w kroku, następnie królowa biznesu. Nie zdziwiłbym się, jakby ojcem okazał się jeszcze ktoś inny. Mi to i tak zawsze najbardziej podoba się. Proszę bez zbędnych komentarzy. To ma być tarcza przed prawdą? Jakieś magiczne zaklęcie, które sprawi, że zdrowy rozsądek się nie przedrze? Jak ktoś pisze coś takiego, to widocznie zdaje sobie sprawę z tego, że robi coś złego, ale chyba po prostu nie chce tego słuchać od osób trzecich.
Nie uwierzycie, co mi dzisiaj przydarzyło się w cukierni. Moja córka tam była, zobaczyła bajeczny tort na ladzie i jak każde dziecko pomyślała, że to jakiś gratis do przetestowania. Wzięła kawałek, a tu bum. Okazuje się, że to jakiś mega ważny tort na jakąś super okazję, tylko stał na ladzie, bo pani cukiernik akurat wrzucała zamówienia do auta. Ale teraz najlepsze, chcą ode mnie kasę za cały ten tort. Powiem szczerze, chciałabym to jakoś uczciwie ogarnąć, nawet bym za ten kawałek, co córka zjadła, zapłaciła. Ale nie, pani nie jest z tego zadowolona, chce, żebym zapłaciła za cały tort, bo dziecko dotknęło go paluchem i teraz ona się bulwersuje, że dziecko mieszało paluchami w nim. No serio?
Przecież to tylko dziecko, nie miało złych zamiarów. Czy to fair, że teraz muszę walić kasą za cały tort, bo pani ma jakiś problem? Nikt nie napisał na tym torcie, że to nie jest menu degustacyjne. Postanowiłam jeszcze raz pogadać z tą panią cukiernik. Myślałam, że może znajdziemy jakieś normalne rozwiązanie, ale była nieugięta jak cholera. Mówi, że muszę zapłacić za całość, bo jakieś dziecko się palcem dotknęło. Co za bełkot, coś mi tu śmierdzi nieuczciwością. Może macie jakieś pomysły, jak się z tym uporać? Pomóżcie, bo nie wiem, co mam z tym zrobić.
Genialny pomysł! W końcu będę miał podkładkę, dlaczego wynoszę alkohol i inne produkty spożywcze ze sklepu. Bo se kurwa stały! Tasting myślałem, że macie. Ogólnie to niech pani cukiernik i tak się cieszy, że nie nasrali przed ladą. Przecież nigdzie nie jest napisane, że to nie kibel. Oczywiście, że nie powinnaś płacić. Powinnaś dostać tort za darmo, a drugi gratis z dowozem do domu. Przecież to dla dziecka. Niestety padło hasło, to tylko dziecko. Już nic nie da się zrobić. Żadnych pieniędzy się od matki nie odzyska. Każdy prawnik to przyzna. To zaklęcie uniewinnia od wszystkiego.
Witam, szukam osób zamożnych i jednocześnie dobrodusznych, które stać na serdeczny gest i w ramach pomocy zgodzą się podarować kwotę niezbędną na zakup niedużego mieszkania bądź małego domku. W zamian mogę zaoferować lokal do generalnego remontu, który można później sprzedać bądź wynająć. Może znajdzie się gdzieś dobra dusza, która zechce podzielić się swoim szczęściem, pieniędzmi i poratuje kogoś, kto jest w ogromnej potrzebie. Albo może ma mieszkanie bądź domek najlepiej w Gryficach, który zgodziłaby się użyczyć lub udostępnić za symboliczną opłatę plus oczywiście rachunki za zużycie prądu, wody, gazu. Byłabym serdecznie wdzięczna za nieocenioną mega pomoc.
Zaczynam się zastanawiać, czy to z tymi ludźmi jest coś nie tak, czy ze mną. Może to ja jestem lamus i zamiast się starać, powinienem po prostu wyciągać mieszkania od innych. W sumie to też praca. Zanim się uda, trzeba się raczej nieźle napracować, żeby zdobyć taki mały domek. Też jestem w potrzebie większej przestrzeni, tylko ja myślałem, że na swoje potrzeby trzeba zapracować. Chyba czas się przebranżowić na day, bo mam taką potrzebę. Nie no, w sumie nawet proponuję lokal w zamian, jak już się nie da inaczej, a to niecodzienny day. Szacun.
Cześć, posłuchaj, kiedy oddasz mi w końcu pieniądze? Przeciągasz od 3 miesięcy, miały być na terapię dla syna, a wydałaś je na wakacje. Wypadałoby w końcu oddać za przyjemności. A weź spierdala, jak masz robić jakieś chore wyrzuty. Mówiłam ci, że nie mam skąd wziąć, nie mam pracy, a alimentów mi nie podnieśli. Poza tym ty pracujesz, więc masz. Ty też mogłabyś w końcu pójść do pracy. Z dobrego serca ci pożyczyliśmy 6000 złotych. Teraz sami potrzebujemy i wypadałoby, abyś się wywiązała. Inaczej będziemy zmuszeni pójść do sądu. Taka jesteś koleżaneczka, że do sądu pójdziesz? Ci to jest dla was 6000, jak jeździcie autem za 50 tysięcy. Nie rozśmieszaj mnie, do sądu, ha ha ha. To są groźby karalne, że niby do sądu. I ja pierwsza pójdę z tym na policję.
Halo, policja? Koleżanka pożyczyła mi 6 tysięcy i teraz chce, żebym oddała, a jeździ bryką za 50 tysięcy. Pewnie ukradła.
Tak mniej więcej widzę to zgłoszenie na policję. Poza tym według niej grożenie sądem jest karalne? Cały czas szukam logiki w tym myśleniu. Niby szczyt bezczelności, ale z drugiej strony tyle kasy pożyczyć osobie permanentnie bezrobotnej.
Cześć kochani, mam problem, a więc byłam ostatnio z moją córką Agatą w sklepie Ikea z jej syneczkiem dwuletnim. Małemu się popuściło, więc córka chciała go przewinąć na kanapie. Kiedy już to robiła, mały posiusiał sofę. Jak na nasze nieszczęście pracownik był tuż obok nas i to zauważył i kazał nam jak najszybciej wyjść ze sklepu i zapłacić za zniszczoną sofę. Jestem oburzona, jak można powiedzieć do matki z dzieckiem, że jest nienormalna że przewija dwulatka na sklepowej sofie przy ludziach. Pomóżcie, jak mogę wysłać wniosek, aby tego pracownika zwolnili?
No oczywiście, bo przecież to pracownik jest tu całkowicie winny całej sytuacji. To on jest złym człowiekiem, bo to zauważył. Przecież przewijanie dziecka na sklepowej sofie otoczonej klientami to całkowicie naturalna rzecz, prawda? Ilekroć chodzę po różnych marketach budowlanych, to zawsze zastanawiam się, co mi zrobią, jak nasrałbym do jednego z klozetów wystawionych jako ekspozycja.
Mam problem i potrzebuję waszej rady. Z moim aktualnym partnerem już się tak nie dogaduję i mamy trzyletniego synka razem. Mieszkamy w jego mieszkaniu, nie bije nas i nie awanturuje, ale nie czuję już tego wow jak kiedyś. Chciałabym jakoś się zabezpieczyć i słyszałam, że można donieść na niego za przemoc, nawet gdy ona nie występuje i wtedy nie będzie miał już dostępu do domu. Ale oprócz tego poznałam kogoś innego, z kim jest mi naprawdę cudownie. Chłopak akceptuje moje dzieciaka, a jakby obecny wypadł, to nowy mógłby wskoczyć na jego miejsce i się wprowadzić do tego domu. Chcę tylko dla naszego dziecka jak najlepiej i stabilnie. Życie mnie teraz wypruwa na wylot i nie wiem, jakie decyzje podjąć. Dlatego liczę na wasze mądre głowy i doświadczenia, że ktoś z was przechodził przez coś podobnego i może dać mi dobre rady. Potrzebuję wsparcia i niekoniecznie moralizatorów. Z góry dzięki, kocham was za wsparcie w każdej sytuacji.
Żebyśmy mieli jasność, obecny partner ma się wyprowadzić ze swojego domu, żeby mógł się tam wprowadzić nowy gach. Logiczne. Najlepiej niech zrobi tak, żeby go do pierdla wsadzili. Wtedy nowy konkubent dostałby samochód i mógłby ją wozić na wycieczki. Taka kobieta to skarb, a wszyscy dobrze wiemy, co się robi ze skarbami. Serio, imiona i nazwiska takich kombinatorów powinny być z automatu zgłaszane do prokuratury jako zamiar popełnienia przestępstwa. Ożeń się mówili, będzie fajnie mówili.
To nie jest normalne. Mieszkam na ulicy Czerniakowskiej w Warszawie i to, co się dzieje, to po prostu skandal. Jestem oburzona do szpiku kości i potrzebuję waszej pomocy, bo inaczej zostanę wyrzucona z mieszkania. Tak, prawda, mam opóźnienie w spłacie czynszu wynoszącego już 7 miesięcy, ale to nie znaczy, że właściciel może nas po prostu nielegalnie wyrzucić. Co za bezczelność. Chcemy wytoczyć sprawę sądową, ale to trwa i trwa, a właściciel zachowuje się, jakby miał pełne prawo wyrzucić mnie, moje dzieci i naszego psa na bruk. Nie ma żadnego sądowego zakazu. Czy jest ktoś tu, kto zrozumie naszą sytuację? Kto zechce stanąć po naszej stronie w tej walce? Być może ktoś z was miał do czynienia z takimi sytuacjami i zna sposoby, jak obronić się przed nieuczciwym właścicielem. Nasza rodzina jest teraz w naprawdę trudnym położeniu, a przede wszystkim martwimy się o nasze dzieci. To jest dramat i skandal, który musi być pokazany na szeroką skalę. Dlatego prosimy o waszą pomoc i wsparcie. Jeśli macie jakiekolwiek pomysły, rady lub kontakty do ludzi, którzy mogliby nam pomóc, to nie wahajcie się dać nam znać. To walka o nasz dom i nasze prawa, a nie zamierzamy się poddać.
Sprawę sądową o co? Żeby dał pasożytom to mieszkanie w prezencie? No jak to? Przecież mieszkanie prawem, nie towarem. Po co komu dwa albo więcej mieszkań? Trzeba pozabierać je burżujom i oddać biednym, którzy nie mają wcale. Dej nam spokój, właścicielu. Na Facebooku jest obrońców wielu.
Są bombelki i psa mamy. Płacić ci nie zamierzamy. Znamy przecież swoje prawa. Już się w sądzie toczy sprawa. Zamiast eksmisji prędzej jest tu potrzebna deratyzacja.
Potrzebuję zaadoptować dla mojej córki pieska rasy Golden Retriever, Samojed lub owczarka szetlandzkiego, a to ma być szczeniak w wieku kilku tygodni lub miesiąca. Jesteśmy gotowi przyjąć go do naszej rodziny, ale za darmo, bez wydawania pieniędzy. Niech nikt nie próbuje na nas zarabiać na tym. Szukamy psiaka, który dostaniemy w ramach adopcji, bo wiemy, że gdzieś tam na świecie jest taki psiak, który jest dla naszego dziecka przeznaczony. I nie zamierzamy na niego przepłacać. Jeśli ktoś z was zna takiego szczeniaka albo kogoś, kto jest gotów go oddać za darmo, to oczekuję odpowiedzi. Nasza córka marzy o psie. Dajcie znać, jeśli macie coś odpowiedniego, ale tylko wtedy, jeśli jest to za darmo. Nie jesteśmy tu, żeby płacić za naszego przyszłego członka rodziny. My nie dajemy się naciągać na żadne niepotrzebne opłaty ani inne podobne sztuczki. Jeśli jesteście gotowi nas wesprzeć w znalezieniu takiego psiaka, który spełni nasze oczekiwania i będzie za darmo, to dajcie nam znać jak najszybciej.
Mam takiego pieska i jeszcze dorzucę pokarm na co najmniej 10 lat, żeby przypadkiem nie musiała się pani narazić na wydatki. Pokryję też oczywiście wszelkie koszty opieki weterynaryjnej, bo potem te biedne psy chodzą z guzami po kolana, bo się nie chce wydawać kasy na leczenie. A jak już trafią do weta, bo zaczyna śmierdzieć, to oczywiście tekst: Wszystko pokryje, byle tylko bombelek był szczęśliwy.
Pani, wczoraj tego nie było.
Hej ludzie, muszę się z wami podzielić pewnym dylematem. Otóż mam siostrę, która ma swoją własną firmę i aż roi się od kasy, ale co z moim życiem? No więc jestem samotnie wychowującą matką z trudem walczącą o przetrwanie. I teraz pytanie, czy w takiej sytuacji mogę prawnie żądać od mojej siostry jakichś pieniędzy? Przecież robi karierę, a ja ledwo wiążę koniec z końcem. Może warto by było, żeby się podzieliła. Rozumiem, że każdy ma swoje sprawy, ale przecież jak ktoś ma, to może też trochę rzucić dla mnie. To nie byłoby chyba zbyt dużym wysiłkiem. Czy jest jakieś prawo, które zabrania mi żądać od niej pieniędzy? Nie bądźmy hipokrytami. Życie to nie zawsze jest bajka, a jak ktoś ma, to warto by się zastanowił, czy nie ma w sercu trochę empatii i chęci pomocy tym, którzy naprawdę tego potrzebują. No czy tak trudno pojąć, że czasami warto coś odpuścić dla dobra drugiego człowieka? Dlatego pytam was, co myślicie na ten temat. Jak mogę wyciągnąć trochę kasy od mojej siostry? Może macie jakieś pomysły?
Oczywiście, alimenty od siostry na waflo krucha należą się jak ministrom premia. Ta sprawa będzie załatwiona w pierwszej kolejności, a każdy prawnik z miłą chęcią i za darmo się nią zajmie. Wszystko dla komfortu matki Polki Patolki. W pierwszym przebłysku pomyślałem, że siostra mogłaby dać jej jakąś pracę, ale zaraz potem pojawił się drugi przebłysk, że byłby to mega kiepski pomysł, bo jej nie praca jest potrzebna, tylko Pozwać w sumie można każdego i o wszystko, ale czy dojdzie do rozprawy, to już inna kwestia.
pieniążki.
Dzień dobry, piszę do pana, ponieważ przeglądając pana profil zauważyłam, że mój syn zwrócił uwagę na jednym z pana zdjęć, na którym miał pan na sobie pewną czapkę. Muszę przyznać, że bardzo mu się spodobała i teraz bardzo by ją chciał. Czy mogę prosić o informację, gdzie ją pan kupił? Byłoby to dla mnie ogromnie pomocne, jednak z drugiej strony syn ma dopiero 7 lat i zastanawiam się, jak mu wytłumaczyć, jeśli nie będzie możliwe zdobycie tej samej czapki. Być może pan mógłby pomóc w tej sytuacji. Może w takiej sytuacji mógłby pan oddać swoją. Byłoby to naprawdę miły gest, a syn bardzo by się ucieszył. Rozumiem, że to dość nietypowa prośba, ale czasami takie drobne rzeczy mogą sprawić ogromną radość dziecku. Jeśli zechce pan pomóc, to jestem gotowa spotkać się na Jako podziękowanie. Niestety nie jestem w stanie zapłacić za kawę, ponieważ nie pracuję, więc to po pana stronie. Gdyby zdecydował się pan oddać czapkę, byłoby to dla nas ogromnym gestem życzliwości i pan miałby satysfakcję z tego, że sprawił pan ogromną radość dziecku.
Jak ktoś nie wie, jak wyjaśnić dziecku, że nie może mieć wszystkiego, co mu się podoba, to chyba powinien sobie odpuścić wychowywanie kogokolwiek. Dziś nie wie, jak powiedzieć dziecku, że nie może mieć czapki obcego człowieka, a za kilka lat nie będzie wiedziała, jak powiedzieć, że trzeba chodzić do szkoły, nie można kraść i tak dalej. I najlepsze jest to, że nie dość, że próbuje wysępić czapkę za free dla bąbla, to jeszcze kawę dla siebie.
Postawi pan kawę, w bonusie dołoży czapkę, cała przyjemność po pana stronie.
Mój mąż po 8 latach małżeństwa złożył pozew o rozwód z orzeczeniem o mojej winie. Wydało się, że od 3 lat miałam romans. Mamy rozdzielność majątkową na jego prośbę i 6-letnie dziecko. Proszę mi pomóc, nie chcę odchodzić z niczym i chcę wywalczyć dla siebie jak najkorzystniejszy wyrok, albo najlepiej by nie doszło do rozwodu i mąż dalej mnie utrzymywał i wybaczył. Będę wdzięczna za wszelkie porady dotyczące tak kwestii prawnej, jak i relacyjnej, choć wiem, że to akurat nie jest grupa tego typu.
Mądry chłop, przynajmniej zabezpieczył się przed gościnnym między nogami elementem. Na jego miejscu bym jeszcze test na ojcostwo zrobił, może być wtedy pełna kumulacja. Niech utrzymuje nie tylko ją i dziecko, ale też i kochanka, przecież jej się należy, bądźmy ludźmi, albo niech ona też skoczy w bok, będzie 1-1 i zgoda. A może niech ona powie, że mąż ją zaniedbywał i dlatego musiała szukać szczęścia w ramionach innego. Wtedy sąd orzecze o winie męża, ogłosi wyrok przebaczenia i zadośćuczynienia w kwocie 3 wiader tipsów.
Słuchajcie, potrzebuję porady. Mam taką koleżankę, której za bardzo nie lubię. Kiedyś po kawce zostawiła u mnie torebkę, to sobie spisałam jej dane i dorobiłam klucze od jej mieszkania. Spreparowałam umowę najmu jej mieszkania i pod jej nieobecność wprowadziłam się z trójką moich dzieci do niej. Jak wróciła z pracy, ja zamieniłam zamki, to wezwała policję, że się do niej włamałam, a ja myk, umowa najmu. Policja, nie mogąc stwierdzić, że umowa jest fałszywa, nic nie zrobiła i kazała jej iść do sądu. Ile może potrwać rozpatrzenie sprawy i eksmisja? Mam małe dzieci, da radę przezimować, w końcu sądy nie działają u nas zbyt szybko.
Coraz lepsze te sposoby na znajdowanie wymarzonych mieszkań. Wychodzi na to, że teraz wystarczy dorobić klucze i po prostu się wbić. Sąd, eksmisja, daj spokój, kto by się tam przejmował pierdołami. Dobra, to co tu jest napisane przerasta już nawet zdolności twórców Klanu i innych topowych seriali TVP. Nawet nie będę udawał, że w to wierzę. Jedyne co tu jest prawdziwe, to to, że sądy u nas nie działają zbyt szybko, niestety.
Ostatnio doświadczyłam czegoś, co wywołało we mnie ogromne oburzenie i niesmak. Chodzi o sklep, do którego regularnie chodzę z moim dzieckiem. Sprzedawca w tym sklepie ma wąsy. To samo w sobie nie byłoby problemem, ale niestety moje dziecko panicznie boi się mężczyzn z wąsami. Kiedy tylko zobaczy takiego mężczyznę, wpada w histerię i zaczyna płakać. To nie jest proste, kiedy muszę robić zakupy z płaczącym dzieckiem. Pytanie brzmi, po co mężczyźnie wąsy? Nie rozumiem, dlaczego ktoś dobrowolnie wygląda tak dziwnie i przerażająco. Dlaczego nie można po prostu ogolić te wąsy i wyglądać normalnie? Dlaczego mężczyźni nie myślą o tym, jakie to trudne dla nas matek? Chciałam to wyrazić i podzielić się swoimi uczuciami. Może niektórzy z was powiedzą, że przesadzam, ale nie znacie tego uczucia, kiedy twoje dziecko płacze i krzyczy przez czyjś wygląd.
No oczywiście, bo wszyscy mają fikać i skakać pod matkę i jej bombelka. To jak komuś będzie przeszkadzać jej bombelek, to powinna go oddać do domu dziecka, idąc tą logiką? Dobra, bo my tu się śmiejemy, a być może dzieciak Swoje poprzednie życie za czasów panowania pewnego znanego akwarelisty i stąd ta fobia. W każdym razie pół biedy, że kobieta się z golarką na chłopa nie rzuciła.
Gdzie trzeba złożyć wniosek o alimenty od zaniedbujących rodziców chrzestnych? To przecież oczywiste, że dziecku się należą. Nie można już dłużej tolerować tej obojętności ze strony rodziców chrzestnych. To jest skandal, że nie interesują się swoim chrześniakiem. Zero zainteresowania, zero troski, zero uczestnictwa w ważnych chwilach życia dziecka, takich jak urodziny, Dzień Dziecka czy nawet święta Bożego Narodzenia. A prezentów? Nie ma mowy. Czasami przywiozą jedną małą czekoladę i myślą, że to wystarczy. Teraz pytanie, gdzie można złożyć wniosek o alimenty od tych niewydarzonych chrzestnych? Czy ktoś wreszcie się nimi zainteresuje? Czy musimy sami walczyć o prawa dziecka? A co z kwotą alimentów? To też jest ważne. Chcemy wiedzieć, ile można wyciągnąć. Powinniśmy dostawać to, co dziecku się należy, a nie co dodatkowe pieniądze na prezenty i inne potrzeby. Czas skończyć z tą obojętnością. Jeśli rodzice chrzestni nie spełniają swoich obowiązków, to trzeba działać. Wniosek o alimenty trzeba złożyć w sądzie rodzinnym i to jak najszybciej. Musimy zadbać o dobro dziecka i zapewnić mu wsparcie, którego mu brakuje. Nie dajmy za wygraną. Walka o prawa dziecka jest teraz na porządku dziennym. Wiadomo, że dziecko zasługuje na to, co mu się należy.
Powiem wam, że to piękna sprawa takie szukanie materiałów do odcinków. Tylu rzeczy się człowiek dowiaduje, o których nawet nie śnił. Ja też poproszę o alimenty od chrzęstnych, bo u mnie podobna sytuacja. Chyba też złożę wniosek, bo swoich to nawet na ulicy bym nie poznał. Tak często ich widuję. Serio, nawet nie wiem, jak się moja chrzestna nazywa. Ostatnio widziałem ją, jak miałem 2 lata. Gdzie złożyć wniosek o ściganie jej? Jak się należy, to się należy i nie ma co drążyć tematu.
Były mąż dostał w sierpniu wysoką odprawę, odchodząc ze służby w policji. Płaci na mnie alimenty, bo udowodniłam, że zajmowałam się domem dla jego kariery. Z tą drugą ma dzieci, ze mną nie. Jak dobrać się do kasy z odprawy ze służby w policji? Na co się powołać, żeby oddał mi chociaż połowę? Wkurza mnie, że ona pojedzie z nim na wakacje, a ja muszę w mopsie znowu kłócić się o kasę.
Więc to jest mniej więcej tak. Siedziała w domu, nie mając pod opieką nawet jednego dziecka, bo nie chciało się iść do roboty, bo były mąż dobrze zarabiał, a teraz jeszcze chce dalej dobierać się do jego kasy. Bardzo wartościowa kobieta. Ciekawe, dlaczego jest sama. Szczere gratulacje dla męża, że w porę zorientował się, z kim ma do czynienia i nie zapłodnił. Oddaj połowę odprawy, a nie lecisz na Kanary. Jestem byłą, więc mnie dej. Swoją żonę w dupie mniej. Alimenty, mopsy, kłótnie. Ja tak spędzam popołudnie. A jeśli chcesz zobaczyć więcej madeczkowych odklejek, to koniecznie kliknij tutaj. Tam znajdziesz wszystkie odcinki. Zapraszam i przypominam, że w nowym odcinku widzimy się w środę o 17:00.